Baczność! W kolumnie marszowej za mną. Marsz! Baczność! Stój! Lewo, front! Baczność! Spocznij!
W imieniu pani wójt Gminy Stegna oraz Rady Gminy Stegna serdecznie witam na uroczystości jedenastego listopada. Z uwagi na niesprzyjające warunki pogodowe nie będę dzisiaj przedłużać, przedłużać przemowy. Bardzo dziękuję Państwu, że corocznie tak licznie uczestniczycie w tej uroczystości.
Baczność. Pocznij.
Proszę o formowanie kolumny.
Marszowej. Przejdziemy do kościoła na mszę świętą.
Dzisiaj kolejna rocznica odzyskania niepodległości. Nasze myśli i serca zwracają się ku Polsce, ku naszej Ojczyźnie. Modlimy się o pomyślność, o pokój, o zgodę w narodzie, o wolność. Dzisiaj chcę powiedzieć o wolności z trochę innej perspektywy. Święty Jan Paweł drugi już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku we Wrocławiu mówił tak. Ład wolności buduje się w trudzie. Prawdziwa wolność zawsze kosztuje. I tu rodzi się pytanie, czy człowiek może ów ład wolności zbudować sam, bez Chrystusa, czy nawet wbrew Chrystusowi? Usiłuje się bowiem, mówi dalej Ojciec Święty, dzisiaj wmówić człowiekowi i całym społeczeństwom, iż Bóg jest przeszkodą na drodze do pełnej wolności, że Kościół jest wrogiem wolności, że wolności nie rozumie, że się jej lęka. Jest tutaj jakieś niesłychane pomylenie pojęć. Koniec cytatu. Wolności nie można tylko posiadać. Nie można jej używać. Trzeba ją stale zdobywać i tworzyć. Amen.
Dasz radę? Trzeba, kurde. Nie, nie
Za mną.